Do wnętrza Skody Scali powinniście się już przyzwyczaić, bo ten samochód właśnie debiutuje na naszym rynku. Wnętrze zaprojektowane od nowa, bo samochód jest tak naprawdę zaprojektowany od nowa. Zastępuje w gamie Rapida, mieści się między Fabią a Octavią. Scala w Genewie nie gra pierwszych skrzypiec, bo pierwsze skrzypce należą do Skody Kamiq. Samochód zbudowany jest na tej samej płycie podłogowej M Q B. To oznacza, że rozstaw osi i wielkość jest podobna do Scali, ale jednak to S U V, najmniejszy w ofercie. Przypomnienie, jest duży Kodiaq, mniejszy Karoq i teraz najmniejszy Kamiq. Ten, kto wymyślił to nazewnictwo, najchętniej udusiłbym go, no bo sam mylę się, jeśli patrzę na wszystkie samochody, które tutaj stoją. Ale musimy przywyknąć. Co zwraca uwagę w Kamiqu najbardziej? Bo auto przypomina stylem poprzedników większych swoich braci. Przede wszystkim to są reflektory. Oddzielone jedne światła od halogenów, co sprawia, że mamy tak naprawdę do czynienia z dwoma światłami. Trochę mi to przypomina Citroena, ale jeśli patrzeć na przód tego samochodu, to może się podobać. Wnętrze bardzo przypomina to ze Scali, ale o szczegółach, o gamie silnikowej, o wersjach wyposażenia dowiecie się za chwilę.
Pierwszego marca opublikowaliśmy cennik modelu Scala. Wiążemy z nim bardzo duże nadzieje. Jesteśmy przekonani, że to jest samochód, który ma absolutnie wszystko, żeby odnieść rynkowy sukces. Cennik Scali zaczyna się od sześćdziesięciu sześciu tysięcy pięciuset złotych za wersję Active z silnikiem jeden zero T S I o mocy stu piętnastu koni mechanicznych. Przy czym bardzo zadbaliśmy o to, żeby specyfikacja tego samochodu w poszczególnych wersjach, czyli Active, Ambition i Style, spełniała wymagania nawet najbardziej wymagających klientów. Służą też temu specjalnie przygotowane na polskim rynku pakiety, specjalne pakiety wyposażenia, które dla tego modelu są dostępne w bardzo atrakcyjnych cenach. Myślimy, że Scala będzie samochodem, który nie tylko spotka się z bardzo dużym zainteresowaniem, ale też będzie, e, kupowana w wysokich wersjach wyposażenia. Przedłużana, e, tylnia szyba, e, w-, na, na, na pokrywie bagażnika jest elementem opcjonalnym w modelu Scala. Jest także dostępna w jednym z pakietów. Jeżeli chodzi o gamę silnikową modelu Kamiq, e, będzie ją zaczyna, rozpoczynać, e, silnik jeden zero T S I o mocy dziewięćdziesięciu pięciu koni mechanicznych. Najmocniejszą jednostką silnikową w tym modelu, analogicznie jak zresztą w Scali, będzie jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych. E, Kamiq, e, to model, który dopiero na polskim rynku będzie debiutować. Spodziewamy się, że stanie się to bardziej w trzecim kwartale, e, w okolicach sierpnia lub, e, września. Na tę chwilę jest też za wcześnie, żebyśmy mówili o poziomie cen tego modelu.
Ale na pewno jest to kolejny S U V, który uzupełnia naszą gamę, rodzinę S U V-ów, którą do tej pory dysponujemy. Na pewno należy się spodziewać, że będziemy postępowali zgodnie z tą polityką, którą staraliśmy się wdrożyć przy modelu Scala, czyli bardzo dobrze wyposażony samochód już od bazowej wersji. Jest to miejski crossover, e, chociażby w zestawieniu ze Scalą jego prześwit jest wyższy o cztery centymetry niż ma to miejsce w przypadku modelu Scala. Już sam ten fakt pokazuje, że jest to samochód, który jest miejskim crossoverem, ale na pewno poradzi sobie także poza utwardzonymi drogami. Model Kamiq będzie wyposażony tylko w napęd na przednią oś.